Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że nasza klasa jest portalem dla ludzi z klasą, a nie dla niedojebów, którzy dostali pierwszy raz w życiu aparat do ręki i robią fotę z byle gówna. Pierwsza rzecz, która mnie wkurwia na naszym portalu, to dzieci słońca, które nie wiedzą, że w rubrykę imię wpisuje się imię, a nie jakieś na przykład Oluśka, Sruśka, chuje muje. Druga rzecz, której nie da się przeoczyć na N K, to komentarze. Typek wstawia swoją mordę do galerii i nieważne, że ma krzywy ryj jak maska żuka po dachowaniu, to i tak dostanie komentarze typu ładnie, super, cudnie, świetnie. Kolejną rzeczą delikatnie mówiąc irytującą jest to, że dzieci lecą w znajomych. Dziecko słońca pierwszy raz zobaczył jakiegoś kolesia i już dodaje go do kumpli i chodzi się kozaczy, że ma pięćset znajomych. I w tym momencie moje pytanie brzmi, na chuj ci tych pięćset znajomych na N K, jak i tak gadasz tylko z dwoma, bo każdy ma wyjebane na takiego przeszczepa. Następna sprawa to fankluby. Pytam się grzecznie, po jaką kurwę tyle tych fanklubów? Fankluby motoryzacyjne zgoda, fanklub Dody zgoda, ale żeby kurwa robić fanklub jakiegoś niedojeba lundka albo fanklub żuli, nie wspominając już o fanklubach typu fajne dupy. Ludzie do kurwy jasnej, opanujcie się, a jak nie to nawet nie wpisujcie w swojej przeglądarce nasza klasa kropka p l. Ostatnia rzecz, która wkurwia większość użytkowników, to eurogąbki albo prezenty. Po jakiego chuja płacić dziesięć złotych, żeby mieć jakiś zjebany obrazeczek w swoim profilu? Mój filmik nie miał na celu obrażanie użytkowników naszej klasy, tylko uświadomienie dzieciom słońca, że portal służy do odnajdywania znajomych z dawnych lat, a nie do odpierdalania maniany. Pozdro dla Habana, Eda, Lukasa, Wojtusia, Omila i Mukacza. Nara.